Badania kliniczne wykazały, że alkohol zwiększa produkcję cytokin prozapalnych i wolnych rodników, tym samym może nasilać zmiany skórne i postęp choroby. Jeżeli zaostrzenie zmian obserwuje się nawet po niewielkich ilościach, należy go wyeliminować całkowicie. Jeżeli chodzi o przetworzone produkty, takie jak słodycze, słone przekąski czy fast foody, nie będą one polecane ze względu na dużą zawartość cukru, soli i tłuszczu. Nadmiar tych składników w diecie prowadzi do nasilenia zmian łuszczycowych i postępu choroby. Pamiętajmy też o tym, że osoby z łuszczycą są szczególnie narażone na choroby układu krążenia, np. na nadciśnienie, tym bardziej zasadne jest ograniczanie tego typu produktów. Czerwone mięso nie powinno się pojawiać w diecie codziennie, ze względu na duże ilości cholesterolu i nasyconych kwasów tłuszczowych. Może to prowadzić do nasilenia stanu zapalnego, a tym samym postępu choroby. Część badań wykazała, że ostre przyprawy, takie jak np. Pieprz czerwony, popularnie nazywany pieprzem cayenne, może wpływać na nasilenie zmian łuszczycowych. Jest to kwestia bardzo indywidualna i należy po prostu obserwować swój organizm po spożyciu ostrych produktów czy potraw. Jeżeli rzeczywiście to nasilenie następuje, to należy je ograniczyć lub wyeliminować, jeżeli nie, to nie ma takiej konieczności. Przyprawy, które mają działanie przeciwzapalne i antybakteryjne, to takie przyprawy jak kurkuma, jak imbir, goździk czy cynamon, a także zioła takie jak rozmaryn czy szałwia i je można włączyć do codziennego jadłospisu. Również u chorych na łuszczycę częściej niż w populacji ogólnej diagnozuje się inne choroby o podłożu autoimmunologicznym, takie jak celiakia, której jedynym leczeniem jest stosowanie diety bezglutenowej. Nie ma konieczności wprowadzania diety bezglutenowej u osób chorych na łuszczycę, chociaż parę badań wskazuje na to, że po wprowadzeniu tej diety zauważono poprawę stanu zdrowia. Na pewno jest to kwestia indywidualna i należy pamiętać, że decydując się na taką dietę bezglutenową, należy ją wprowadzać pod okiem lekarza i dietetyka, ponieważ wykluczając dużą część produktów zbożowych, pozbawiamy organizm dostępu do takich składników jak błonnik, witaminy z grupy B głównie i składniki mineralne.